Zadanie 28. Udowodnij, że jeżeli liczby a, b, c są kolejnymi wyrazami ciągu geometrycznego, to zachodzi taka równość. Ja proponuję, uporządkujmy najpierw tą równość. W takim razie uporządkujmy, czyli wymnóżmy to. W takim razie a kwadrat, wymnażam bez przepisywania, bo tak ładnie już uszykowali, plus ab plus ac. Co my tutaj dalej mamy? A kwadrat, ab, ac, odjąć ab, odjąć b kwadrat, odjąć bc i jeszcze dodać ac, dodać bc i dodać c kwadrat jest równe a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat. To jest ta nasza równość. Proponuję porządki. Tu już widać, zobaczcie, że a kwadrat redukuje się z tym. Podobnie c kwadrat redukuje się z tym. Czyli wychodzi na to, że mamy b kwadrat z tej strony. I co my tu mamy? A, AB, AB. Czy coś jeszcze? O, BC, BC, czyli wychodzi na to, że mamy 2AC odjąć b kwadrat jest równe b kwadrat. No to 2AC jest równe 2b kwadrat. Po podzieleniu na 2 to będzie b kwadrat jest równe AC. No i co, że tak powiem. Ale wiemy, że A, B i C są kolejnymi wyrazami ciągu geometrycznego, a wiemy, że we wzorach mamy ten wzór, wiemy, że w ciągu geometrycznym zachodzi własność, związek między sąsiednimi wyrazami ciągu geometrycznego, który polega na tym, że b kwadrat, czyli środkowy wyraz podniesiony do kwadratu, jest iloczynem jego sąsiednich wyrazów, czyli a razy c. No i to jest dokładnie to samo, czyli zachodzi ta własność, co kończy dowód.